Cześć kochani, ja jestem Asia i witam Was w kolejnym filmie na moim kanale. Dzisiaj przygotowałam taki filmik pogadankowy, tak naprawdę taką opowieść, bo często pytacie się mnie w wiadomościach prywatnych, czy to też tutaj na YouTubie, jak ja się znalazłam w Turcji i jak poznaliśmy się z moim mężem. Także dzisiaj przychodzę do Was z taką opowieścią, jak to się stało, że ja do tej Turcji pierwszy raz przyjechałam i w jaki sposób my się poznaliśmy, bo ja się zawsze śmieję, że nasza historia to jest taka rodem z taniego filmu Hollywood. Także nie przedłużając dłużej, zaczynamy. Także pierwsza sprawa, jak ja się znalazłam w Turcji. Ja przyjechałam do Turcji na Erasmusa, więc tutaj nie będzie żadnego wow, żadnego zaskoczenia. Ja przyjechałam na stypendium w ramach programu Erasmus jako studentka drugiego roku, bo po prostu rozczarowałam się moimi studiami w Polsce, więc uznałam, że to jest taka fajna opcja, można wyjechać. A poza tym pamiętam, jeden profesor zawsze mówił, że być na studiach, a nie pojechać na Erasmusa, to jest naprawdę wielka strata i nie przeżyje się tego takiego studiowania w 100%. Także ja wybrałam Turcję, dlatego że wtedy był taki w Polsce szał na seriale tureckie, na wszystko wiecie co tureckie, nagle każdy się uczył języka tureckiego i tak dalej. Ja sama też z moją mamą oglądałam kilka seriali w domu. No i też Turcję wybrałam przede wszystkim dlatego, że wychodziło najtaniej. Stypendium było, otrzymywaliśmy w euro. No i w Turcji jakby najbardziej się to opłacało. Ja za to całe stypendium byłam w stanie się utrzymać, jeść i jeszcze jakby jeździć na wycieczki. A gdybym na przykład chciała pojechać, dajmy na to, do Niemiec, no to nie wiem, czy za to stypendium byłabym w stanie wynająć na przykład jakiś pokój czy akademik. No i też jedna taka bardzo, bardzo ważna sprawa, to wybrałam Turcję z racji tego, że ona jest daleko. Ja miałam takie przeświadczenie, że nie będzie mi tak łatwo wrócić do domu, gdybym na przykład tęskniła na weekend, tak samo jak na przykład z Berlina wsiadłabym sobie w autobus i w ciągu 4 godzin byłabym w domu. A tutaj już nie jest taka łatwa sprawa, bo samoloty nie są taką tanią rzeczą jak autobusy, także dlatego też wybrałam Turcję. No i zaczęłam swoje jakby poszukiwania, kiedy już wiedziałam, że dostałam się na program, zaczęłam swoje poszukiwania, jakby zakwaterowania. Ja bardzo chciałam zamieszkać w akademiku. Z racji tego, że na studiach mieszkałam z rodzicami, bo miałam dosyć blisko na mój uniwersytet, więc uznałam, że po co mam jakby się wyprowadzać, skoro mogę jeszcze zostać z rodzicami. Także bardzo chciałam mieszkać w akademiku i skontaktowałam się z takim opiekunem Erasmusów tutaj na miejscu w Turcji, z mojej uczelni, ale on mnie poinformował, że oni nie posiadają akademika, że akademik jest w przebudowie, także no niestety tutaj on mi nie pomoże. No ale kilka dni później wysłał mi, że jest jakaś dziewczyna, Turczynka, Tutaj zapamiętajcie, bo to jest naprawdę dosyć ważna informacja w tej historii, ta dziewczyna, że jest dziewczyna, która poszukuje współlokatorki bądź współlokatora, no bo ona jakby już skończyła swoje studia, ale również była wcześniej na Erasmusie, chciałaby poćwiczyć język angielski. No więc ja od razu po otrzymaniu namiarów do tej dziewczyny napisałam do niej, przedstawiłam się, powiedziałam, że chciałabym wynająć właśnie od niej pokój, jak to wszystko wygląda, jaka jest cena. I ona mi dosyć szybko napisała, że jest duże zainteresowanie na ten pokój, bo to jest bardzo fajny pokój i tak dalej, no ale ona mi da znać. No ja mówię, okej, poczekałam sobie i ona kilka tak naprawdę godzin później napisała, że ona wybrała mnie jako właśnie współlokatorkę, no i cena będzie taka i taka i cena w tamtym momencie to było 950 lir, także ja uważałam, że naprawdę, że to jest jakby spoko cena, no bo wiem, jak moi znajomi wynajmowali na przykład pokoje we Wrocławiu, gdzie studiowałam, no i to było ponad 1000 zł. Ja wtedy nie miałam takiego, wiecie, przelicznika, ile to jest, więc mówię, a koło 1000, no to jak za pokój, no to jakby jest super. I tutaj w tym jeszcze w tej cenie ja miałam internet, no wszystko miałam, środki czystości pamiętam, że nie musiałam kupować i pamiętam, że ona mi powiedziała, że do dyspozycji będzie też samochód, że będziemy mogły sobie jeździć. No więc mówię, super, w ogóle genialnie, także ja się przygotowywałam do mojego Erasmusa. No i w momencie, kiedy przyszedł czas wyjazdu, no to jak ja byłam na lotnisku, to ta dziewczyna mi napisała, że życzy mi miłego lotu, no ale ogólnie chciałabym jeszcze powiedzieć, że niestety cena ulega zmianie, bo rachunki poszły w górę, że gaz poszedł w górę, woda poszła w górę i tak dalej. No i będę musiała płacić 1250. No nie ukrywam, jakby dalej uważam, że a nie, no spoko cena, fajnie, fajnie, ale no napisać w ostatniej chwili, ja już wtedy tak naprawdę nie miałam opcji zorganizowania sobie nic innego. No więc zostałam u tej dziewczyny i ona powiedziała, że ona przyjedzie po mnie na lotnisko. Później się jednak okazało, że ona po mnie na to lotnisko nie przyjechała z racji tego, że w Bursie, gdzie ja odbywałam Erasmusa i obecnie mieszkam, nie ma jako takiego lotniska. Znaczy to lotnisko jest, ale ono z tego co wiem chyba nie funkcjonuje, więc ja musiałam sobie dolecieć do Stambułu i ze Stambułu przesiąść się w autobus do Bursy. I wiecie, o ile ktoś podróżuje często, no to nie będzie miał problemu z zorganizowaniem tego transportu. Ale ja podróżowałam za granicę samotnie pierwszy raz, więc ja byłam zestresowana, miałam kupę walizek i nie wiedziałam, co mam ze sobą począć. No ale okej, dojechałam, doleciałam do tego Stambułu, wsiadłam w autobus, no i byłam już w drodze do Bursy. No i pamiętam, że Jak już dojechałam na dworzec autobusowy, no to widziałam już tą dziewczynę, ja miałam jej zdjęcia wcześniej, ona moje zdjęcia również miała, także stała tam ta dziewczyna, koło niej jeszcze jedna dziewczyna i stał tam właśnie jeden chłopak. I to on pierwszy do mnie podszedł się przywitać i pamiętam, i to właśnie był Serhat, jak się wszyscy <laughs> mogą domyślać, i pamiętam, że naszą taką pierwszą interakcją, taką pierwszą rozmową było, które to twoje walizki? Ja pamiętam, ja byłam taka zmęczona i nie miałam siły na odpowiedzenie nic innego, nic bardziej ambitnego niż te dwie różowe, bo moje walizki były różowe, one się naprawdę tak wyróżniały. No i on wziął te walizki, jakby nie pozwolił mi ich dotykać i sobie myślę, oho, wiecie, moja duma wtedy została urażona, bo ja nie potrzebowałam jakiegoś, wiecie, pomocnika, jakby ja z tymi walizkami przetransportowałam się z Pragi do Stambułu i później ze Stambułu do Bursy, a tutaj ktoś mi dotyka moje rzeczy, a jeszcze go nie znam. Była taka dosyć drętwa atmosfera pomiędzy mną a tą moją współlokatorką, no ale wszyscy wpakowaliśmy się do samochodu, no i ten chłopak, czyli Serhat zawiózł nas do mieszkania. Ja byłam strasznie zmęczona, no bo ja pamiętam, dojechałam koło 23 czasu tureckiego, więc to było naprawdę dosyć późno. No i myśmy dojechali i jeszcze dziewczyny tylko chciały, żeby on się zatrzymał, żeby one mogły sobie kupić papierosy. No i myśmy w tym momencie zostali sami w samochodzie. Serhat oczywiście kierował, a ja siedziałam z tyłu zaraz za nim, więc on mnie widział w lusterku. No i pamiętam, że on się mnie spytał o wiek, ale wiecie, żeby nie było, że pyta wprost, ile masz lat, to się mnie, pamiętam, zapytał, w którym roku się urodziłaś, więc ja mu jakby odpowiedziałam i mówię, że jakby ja nie mam problemu z mówieniem, ile mam lat i mogłeś się wprost zapytać, ile mam lat, więc my na początku mieliśmy straszny problem z komunikacją. Znaczy on starał się być jakiś taki, wiecie, miły, starał się być takim dżentelmenem, a ja bardziej mam takie nastawienie, że niech każdy mnie pyta wprost, jakby nie będzie problemu, więc my strasznie się spinaliśmy na początku. No i myśmy do tego mieszkania przyjechali, on mi te walizki wniósł do pokoju, no i on sobie poszedł, dziewczyny też mnie zostawiły, znaczy ta moja współlokatorka, ona była najważniejsza w tej chwili, bo jakby zamiast mi pokazać, tu jest to, tu jest to, tu jest tamto, no to ona mówi, o, tu masz swój pokój, no i teraz wychodzę, ale mówię, no okej, jakby może mi pokaże jutro. No więc ja się położyłam, oczywiście od razu żałowałam, wiecie, to był mój pierwszy wyjazd, bez nikogo, więc ja od razu w ryk, że ja chcę wracać do Polski, ja wracam i koniec i po prostu ja się nawet nie rozpakowuję, bo ja jutro wracam do Polski, także ja się położyłam z taką myślą spać. No i wstałam rano i ta dziewczyna mówi właśnie, że możemy iść na zakupy. Mówię, że jakby bardzo fajnie, no bo ja jestem głodna i nic nie jadłam, ona też mi w sumie nic nie zaproponowała do jedzenia, więc poszłyśmy do sklepu, ale po drodze do sklepu pierwsze co, do bankomatu, no i ona chce już za wynajem. Trochę tak uznałam, że no trochę dziwne, jakby jestem zmęczona po podróży, jestem też głodna, a tobie pierwsze co w głowie to pieniądze. Mówię, ale okej, jakby nie ma sprawy, ja jej wyciągnęłam te 1200 czy tam nawet 1250 lir, plus jeszcze ona ode mnie chciała, bo ja byłam chyba 4 dni przed rozpoczęciem nowego miesiąca, więc ona za te 4 dni również mnie policzyła. No i poszliśmy do sklepu. Jak się później okazało, zabrała mnie do najdroższego sklepu w okolicy i jakby ja sobie tam zrobiłam zakupy, tylko ja też tego tak nie odczuwałam z racji tego, że ja miałam to euro do dyspozycji, więc ja nie odczułam, że jest tak drogo. No i ona mówi, że pamiętam, to była sobota i ona mówi, że jutro pojedziemy z Serhatem na wycieczkę, a ja w tamtym momencie, wiecie, jeszcze nie miałam takiej pamięci jakby kto jest kim i mówię tak, a kim jest kurczę Serhat i jakby czemu my mamy w ogóle iść z nim na wycieczkę? Mówię, ale okej. No i nadeszła ta niedziela, myśmy pojechali na wycieczkę. No i jak zeszłyśmy na dół, to właśnie Serhat stał przy aucie, mówię, a okej, dobra, to ten gość jakby z wczoraj, także wiem już mniej więcej kim on jest, jakby wiem, że mnie denerwuje, ale może będzie fajna wycieczka. No i pojechaliśmy na tą wycieczkę. No i pamiętam, że on opowiadał, że tu jest to i tu jest taka historia i taka historia, a ja nie jestem osobą, która za historią przepada, więc mówię, o Jezus. Ja pamiętam, powiedziałam do niego, czy on zawsze tak dużo mówi. I wiecie co, po prostu on się obrócił na pięcie, wyskoczył przed nami i szedł cały czas tak przodem. Ja do tej dziewczyny mówię, czy coś się stało. Ona mówi, że no, że on się chyba obraził. A ja sobie tak myślę, o, że uraziłam ego księcia, no i taka sytuacja. No więc myśmy się później długo nie widzieli, ta dziewczyna też wyjechała do swoich rodziców i ja w mieszkaniu byłam sama. W międzyczasie też napisałam do niej, czy mogłaby mi obniżyć czynsz, bo jak później moi znajomi na uczelni dowiadywali się, ile płacę, to byli w szoku, mówili, że za taką cenę, czyli za 1200 albo 1250 lir, to ja mogę sobie wynająć mieszkanie sama, takie właśnie mieszkanie 2+1, więc wszyscy byli dosyć w szoku. No ja do tej dziewczyny napisałam, czy ona by mi mogła obniżyć czynsz. No i ona mi od razu napisała, że no kurczę, wiesz co, że no nie bardzo, no bo rachunki są wysokie i tak dalej. No ja do niej napisałam, że to niech ona się zastanowi, no bo ja też nie mam jakoś dużo, bo chyba ja miałam 350 euro albo 400, ale to już naprawdę nie pamiętam. No i napisałam jej, że ja też bym chciała podróżować i tak dalej. No i jakby pieniądze mi się przydadzą. No i ona mówi, że okej, jak ona wróci, no to ona mi da ostateczną decyzję.
No i w międzyczasie, dzień przed jej powrotem, Serhat strasznie jakby się dobijał, że czy możemy gdzieś wyjść i tak dalej, i tak dalej. No ja zbytnio nie chciałam wychodzić, mi jakby nie były w głowie jakieś romanse, znajomości i tak dalej. No ale on był strasznie taki, że musimy się spotkać i tak dalej, więc ja pamiętam, ja go zaprosiłam do mieszkania. Wiem, że niektórzy powiedzą, że to jest niemądre i tak dalej, ale ja wolałam z dwojga złego jakby, żeby on przyszedł do mnie, niż ja bym miała iść do niego. No i to jest w ogóle najśmieszniejsza historia, że ja w tym czasie byłam chora. No i ja go zaprosiłam po prostu na obiad i oglądaliśmy film. Tak wiecie, normalnie byśmy zjedli, ja mu tam opowiadałam o sobie, on tam mi opowiadał o sobie i oglądaliśmy film. I ja w pewnym momencie po prostu zasnęłam. Nie wiem, czy po prostu byłam zmęczona, czy ta choroba mnie też rozłożyła trochę. I ja zasnęłam. No i obudziłam się, jak on mnie przynosił z kanapy na łóżko. I on mnie obudził i mówi, że ja zasnęłam, jakby, że on idzie i tak dalej. No i on wyszedł i wiecie, on wyszedł, a ja na równe nogi od razu zadzwoniłam do mojej mamy, mówię, słuchaj, no bo on mnie w ogóle przeniósł na łóżko, ja nie wiem, co się stało, bo ja zasnęłam i tak dalej. A moja mama mówi, weź się, mówi, uspokój, mówi, przecież, mówi, nic ci nie zrobił, jakby się do ciebie dobierał, no to przecież byś poczuła, tak? Ale ja, wiecie, już nie będę się z nim spotykać, bo on jest taki natarczywy i tak dalej, i tak dalej. No i ja z nim totalnie jakby urwałam kontakt, ja totalnie nie chciałam, wiecie, się z nim spotykać, bo uznałam, że to jest takie dziwne i tak dalej, że jakby mógł mnie obudzić na kanapie i tak dalej, no ale nie. <laughs> No i przyjechała ta moja współlokatorka, no i wraz z nią przyjechał Serhat, bo on ją przywiózł ją właśnie z dworca autobusowego. No i on do mnie pyta się, czy jest jakiś problem. Ja mówię, że nie ma ogólnie problemu, ale ja się nie chcę z nim spotykać, jakby nie mam takiej potrzeby i tak dalej. No i on mówi, że to my to możemy jakby obgadać kiedy indziej. No i mówi, że czy możemy sobie wyjść wieczorem się przejść. Mówię, że jakby okej, jakby nie ma problemu. No i myśmy poszli wieczorem na taki spacer. Ja to Wam naprawdę wszystko pokrótce opowiadam, bo jak ja bym miała powiedzieć całą historię krok po kroku, to ten filmik miałby 2 albo 3 godziny, także opowiadam Wam taką okrojoną wersję. No i myśmy poszli na ten spacer, ja się nie odzywałam, on się nie odzywał, była taka grobowa cisza. I w pewnym momencie on mówi, czy jest jakiś problem, że on mnie jakby lubi i możemy jakby się spotykać, spędzać więcej czasu ze sobą sami, jakby, że nie musi iść z nami ta współlokatorka. No i ja mówię, że jakby ja nie chcę się z tobą spotykać, bo ty mnie traktujesz, jak ja już bym była jakąś twoją dziewczyną i ja nie mam takiego zamiaru. No i on kiedyś, jakby on na początku, jak ja przyjechałam na Erasmusa, to on mi dał taką bransoletkę z tymi takimi, z tym takim niebieskim oczkiem, będziecie na pewno kojarzyć. Ja mu tą bransoletkę oddałam, ja mówię, że słuchaj, ja tej bransoletki nie chcę, bo ty uważasz, że jak ja tą bransoletkę noszę, to już jestem jakąś twoją własnością i ty sobie tą bransoletkę weź, no i zostaw mnie w spokoju. I on tą bransoletkę, pamiętam, wziął i on ją tak, wiecie, zamachnął się, wyrzucił, zostawił mnie i poszedł. Ja się obróciłam, mówię, okej, nie wiem gdzie jestem, nie wiem jak wrócić do domu, ale tam okej, jakby ważne, że on mnie zostawił. I ja pamiętam, że przyszłam do pokoju, zadzwoniłam do mojej mamy i moja mama mówi, no ale głupia jesteś, mówi, po co jakby oddawałaś mu tą bransoletkę, jakby chłopak nic złego nie zrobił i tak dalej. Mówi, zobaczysz, mówi, będziesz tego żałowała. I wiecie, że ja następnego dnia poszłam i tą bransoletkę po zajęciach szukałam, normalnie w trawie stałam, kucałam, ja tej bransoletki szukałam. Co ciekawe, ja tą bransoletkę znalazłam, mam ją do dzisiaj. Ona jest już bardzo stara i zniszczona, więc ona jest schowana u mnie w pokoju w Polsce, także ja jej już nie noszę, ale mam tą bransoletkę. No i ja później jakoś się spotkaliśmy, no ja powiedziałam, że ja tą bransoletkę mam i tak dalej. No i on mówi, czy jakby nie moglibyśmy się zacząć spotykać, jakby nic jakiegoś takiego, wiecie, zobowiązującego, ale zobaczyć jak to wyjdzie. No i ja uznałam, że okej, więc ja też tego w sumie tak poważnie nie brałam. Na pewno w tamtym momencie jakby ktoś mi powiedział, że my weźmiemy ślub i będziemy mieli dziecko, no to wiecie, na pewno bym nie uwierzyła, chyba bym się bardziej śmiała. No ale tak się w sumie zaczęło, on mi powiedział, że no dobra, no to skoro się zgadzasz, no to w tym momencie już nie ma ciebie i mnie, że teraz jesteśmy my. Więc on nigdy nie miał takich, czy będziesz moją dziewczyną, tylko to było takie, od dzisiaj nie ma ciebie, nie ma mnie, tylko jesteśmy my jako jedność. Więc od tego w sumie momentu byliśmy razem i po jakimś czasie ja powiedziałam tej mojej współlokatorce. I ona się w tym momencie zaczęła strasznie dziwnie zachowywać. Ona co prawda obniżyła mi ten czynsz do 1000 lir, ale już w tym momencie kazała mi kupować wszystkie środki czystości, których wcześniej nie kazała mi kupować. W momencie, kiedy ja przychodziłam do mieszkania, to ona się zamykała. Ja się jej pytałam na przykład, czy ona by chciała coś zjeść. No to ona mówiła, że nie, po czym jak ja kończyłam jeść i sprzątać, to ona nagle sobie robiła jedzenie. No i pewnego pięknego dnia ona, pamiętam, była w domu z jakąś koleżanką, no ja do niej mówię, że ja wychodzę ze znajomymi, no ale że to wyjście nie wyszło, no to ja się spotkałam z Serhatem, mieliśmy jechać do kina, to kino w sumie też tak naprawdę nie wyszło, no i zostaliśmy u niego w mieszkaniu oglądać film. No i on mówi, słuchaj, mówi, żeby nie budzić jakby tej twojej współlokatorki, no to możesz tutaj zostać i przespać się na kanapie. No i myśmy do niej napisali, że jest dosyć późno i żeby cię po prostu nie budzić i żeby jakby po nocy cię nie przeszkadzać ci po nocy, no to jakby zamknij drzwi, ja sobie wrócę na spokojnie jutro. I ona nie do mnie, a do Serhata napisała wiadomość, że możesz swojej dziewczynie powiedzieć, że od jutra już nie ma gdzie mieszkać i że możecie jej szukać nowego mieszkania.
Bo ja czegoś takiego akceptowała nie będę. Ona tutaj przyjechała, żeby uczyć się ze mną angielskiego, żeby rozmawiać po angielsku, a wiecznie jej w domu nie ma. Ja po prostu przeżyłam szok z racji tego, że ja rozumiem, że oni byli dobrymi przyjaciółmi, ale mogła napisać taką wiadomość do mnie z racji tego, że no, myśmy jakby między sobą zawarły tą umowę, że ja tam mieszkam. No i najśmieszniejsze jest to, że ja chyba 3 dni wcześniej zapłaciłam jej cały czynsz za cały miesiąc. No i ja do niej już wtedy napisałam, że jakby Serhat mi przekazał wiadomość i tak dalej. No ale ja zapłaciłam czynsz, także ja mogę szukać sobie mieszkania, no ale ty mi w tym momencie oddaj mój czynsz. Więc ona napisała, że ona już tego czynszu nie ma, jakby dziewczyna 3 dni po daniu jej pieniędzy, ona tych pieniędzy już nie miała. I ona w tym momencie zmieniła totalnie swoją strategię, że okej, to ty sobie możesz mieszkać do końca miesiąca, no bo jednak zapłaciłaś. No ale wiecie, jakby ja już nie chciałam z nią mieszkać, bo ona mnie najnormalniej w świecie wyrzuciła. Tak naprawdę głównym powodem było niby to, że ona chciała poćwiczyć angielski, ale mnie nigdy nie było. No ale to ja jak byłam w domu, to ona się zamykała i nie chciała ze mną siedzieć. No i ja powiedziałam, że jakby zostaw sobie te pieniądze, że ja nie zbiednieję, ale ty się nie wzbogacisz. No ale masz mi oddać kaucję, bo ja zapłaciłam kaucję za ten pokój, no i ona mówi, że ona też nie jest w stanie mi tej kaucji oddać. No i nasze stosunki w ogóle się urwały. Ja następnego dnia dostałam od niej SMS-a, że mam wynieść wszystkie swoje rzeczy z pokoju, że pomiędzy tą i tą godziną mogę sobie te rzeczy zabrać. No i ja miałam problem, bo ciężko trochę sobie zorganizować mieszkanie w jeden dzień, więc tutaj Serhat zaproponował, że ja mogę z nim zamieszkać, jakby on żadnych pieniędzy nie chce oczywiście, co mnie zdziwiło, bo on też nie pracował, już też był po studiach, więc był w trakcie szukania pracy, a nie oczekiwał ode mnie pieniędzy. I tak naprawdę mi się wydaje, że ona myślała, że w momencie, kiedy ona mnie wyrzuci, ja zostanę na bruku, to nam się jakoś w sumie ta relacja popsuje, ale tak naprawdę to, że ja z Serhatem zamieszkałam, to jeszcze tak naprawdę bardziej nam dało taką okazję, żeby się poznać, wiecie, spędzić więcej czasu ze sobą, bo ja pomimo tego, że miałam zajęcia, to i tak po prostu siedziałam często w domu, więc on siedział, bo czekał jakby na jakąś informację zwrotną z pracy, a ja siedziałam w domu, bo na przykład miałam zajęcia takie, które nie wymagały mojego pójścia na uczelnię. No i później ja sobie zamieszkałam ze znajomą z Polski, która również była tutaj na Erasmusie.
No i nadszedł w sumie czas, no i nasza relacja tak naprawdę, wiecie, ona się rozwijała, my dużo czasu spędzaliśmy razem, albo ja przychodziłam do Serhata, albo Serhat przychodził do mnie, do tego nowego mieszkania. No i nadszedł w sumie czas wyjazdu, mój Erasmus się skończył, ja wróciłam do domu i myśmy jeszcze tak naprawdę nie wiedzieli, że wybuchnie korona i że będzie takie spustoszenie na świecie i że świat się naprawdę zamknie. Więc my, wiecie, mieliśmy plany, że Serhat przyleci do Polski, będzie mnie odwiedzał, albo że on się w ogóle przeprowadzi i tak dalej, że ja będę chodziła, jeszcze kończyła studia, a może pracę znajdzie w Polsce i tak dalej. No ale tak jak wiemy, byliśmy przez pół roku zamknięci, w ogóle samoloty nie latały, więc myśmy byli w takiej ciężkiej sytuacji, wiecie, nowa znajomość, nowy związek, a tutaj już jakby nie ma możliwości się spotkać przez ponad pół roku, więc to był dla nas ciężki okres i on naprawdę był bardzo ciężki, bo ja miałam zajęcia online, a Serhat wtedy szukał pracy, więc on był zestresowany tym brakiem pracy, tym, że mnie nie ma i że wiecie, teoretycznie on nie wie, co ja robię i tak dalej. Ja miałam pełne zaufanie do niego, ja wiedziałam, że jakby nic nie zrobi takiego, co by mnie zabolało, ale on miał bardziej takie, że podejście, że no ja jestem tam, więc wszystko się może zdarzyć i tak dalej, no ja też jestem kobietą i on mi tak zbytnio nie ufał, więc to było naprawdę, myśmy się tak za przeproszeniem żarli, jak dwa psy, no ale jakoś tam jakoś się dotarliśmy. No i później w sumie granice zostały otwarte, ale był problem z tymi wizami, bo niby dla Turków oczywiście do Polski, bo niby one były udzielane, można było te wnioski składać, ale najczęściej słyszałam, że te decyzje są odmowne, więc wygodniejszą wersją było taka wersja, że ja sobie po prostu przylatywałam do Turcji, żeby go odwiedzać. Ja też miałam zajęcia online, więc dla mnie to nie było problemem, żeby, wiecie, wsiąść sobie na przykład w sobotę i przylecieć i posiedzieć miesiąc, dwa tutaj u Serhata. On już właśnie miał pracę, a ja po prostu siedziałam na zajęciach online, ale siedziałam w tym czasie w Turcji. Więc myśmy tak nasz związek w sumie wyglądał przez około 2 lata, że z tą przerwą właśnie półroczną, w której się nie widzieliśmy, później ja latałam sobie na miesiąc do Turcji, później 2-3 miesiące siedziałam w Polsce, później znowu sobie leciałam do Turcji i tak dalej, i tak dalej. Aż w końcu w momencie, kiedy ja skończyłam studia, no podjęliśmy decyzję, że no fajnie by było razem zamieszkać. No i pierwsze co było, czyli nasza wersja A, że Serhat przylatuje do Polski, ale dalej był problem z tymi wizami. Drugi problem był taki, że On by tutaj przyjechał, jakby on by przyjechał do Polski bez pracy, tak? W tamtym momencie w Turcji miał pracę, wynajmował mieszkanie, był samochód i tak dalej. A ja byłam świeżo po studiach, nie miałam pracy, nie miałam samochodu, mieszkam u rodziców, więc nawet jak ja bym dostała pracę, no to nie byłabym w stanie wynająć mieszkania, kupić samochodu i utrzymać naszej dwójki za jedną pensję, a nie wiadomo tak naprawdę, kiedy Serhat dostałby pracę. No więc uznaliśmy, że na rok, dwa ja przyjeżdżam do Turcji i to jest taki okres, kiedy ja na przykład byłabym na magisterce, tak? Bo magisterka trwa 2 lata, a ja uznałam, że ja na tą magisterkę nie chcę iść, że mnie to totalnie nie interesuje, ale te 2 lata właśnie mogę się poświęcić i ja do tej Turcji przylecę, no a po 2 latach, może gdzieś tam z haczykiem, wracamy do Polski. Więc tak się tutaj znalazłam. Wzięliśmy też ślub z racji tego, że nie było ze strony Serhata rodziny mile to widziane, żebyśmy mieszkali razem bez ślubu. Także myśmy wzięli ten ślub czysto, wiecie, żeby iść podpisać papierek i żeby nie było problemu. No i tak w sumie myśmy się poznali przez czysty przypadek. On był znajomym mojej współlokatorki, później jak ona mnie wyrzuciła, to dalej jakby byliśmy razem i ta znajomość się rozwijała. I to po prostu tak wyglądało i teraz jestem w Turcji, jestem w ciąży, jestem mężatką, no i planujemy, wiecie, najbliższe miesiące życia, no i tą przeprowadzkę do Polski też tam gdzieś już powoli z tyłu głowy planujemy, bo będzie ona dosyć bardziej skomplikowana niż ściągnięcie dwóch osób do Polski, bo to będzie ściągnięcie dwóch osób i małego szkraba, także my też to planujemy. I wiecie, jakby ktoś mi powiedział te 3 lata temu, że to będzie tak wyglądało, to chyba bym parskła śmiechem i w życiu bym nie uwierzyła, ale takie historie czasami naprawdę się zdarzają i my na pewno będziemy mieli co opowiadać naszym dzieciom i naszym wnukom, bo to jest taka śmieszna historia, bo myśmy się poznali w sumie przez przypadek, chociaż Serhat mówi, że to nie jest przypadek, że to jest przeznaczenie. No i wiecie, no gdybym ja uznała, że chcę jechać na przykład do Niemiec, no to my byśmy się w życiu nie spotkali. Gdybym ja u tej dziewczyny nie zamieszkała, gdzie ona później tak mnie wyrzuciła, no to my byśmy również się nie poznali, także wszystko miało jakiś sens. No i tak w sumie ja jestem teraz tutaj. <laughs> Nie chcę się właśnie też zbytnio rozgadywać. Po części opowiedziałam Wam, jak to wszystko wygląda. Mam nadzieję, że z tej chaotycznej historii wszystkie takie najważniejsze momenty sobie wyłapaliście. Mam nadzieję, że też miło Wam się słuchało, bo chciałam powiedzieć jak najwięcej w jak najkrótszym czasie i mam nadzieję, że jako tako to wyszło. Także nie przedłużając dłużej, jeżeli lubicie mój kanał i oglądacie mnie, zostawcie subskrypcję na kanale, łapki w górę i komentarz, bo mnie to właśnie bardzo motywuje i do zobaczenia w następnym filmie.